Moi drodzy, za chwilę będzie rok, jak powstał Hektar Wiedzy. Jak powstał kanał. To jest kawał czasu. Tak ostatnio mnie wzięło na przemyślenia, że kurczę, to jest naprawdę dużo. Biorąc pod uwagę, że każdy odcinek wymaga czasu, że każdy odcinek wymaga tak naprawdę gdzieś tam podejścia, myślę, że takiego rozsądnego, żebyście przede wszystkim jak najwięcej z tego wszystkiego wyciągnęli. I powiem wam, że łącznie z wami udało się zrobić ogrom, ogrom pracy, bo no, żadna tajemnica, że robienie sobie jakiegoś tam śmiesznego kanału na YouTube, tak, którego nikt nie ogląda, to przecież to w ogóle nie ma sensu. Wszelkie prawa do tego materiału są zastrzeżone. Kopiowanie, powielanie, wykorzystywanie filmu bez mojej zgody jest zabronione, ale wskazane jest udostępnianie. Gdy najczęściej co niedzielę w telefonach, w tabletach, w komputerach, ale najczęściej w telefonach oglądacie moje wykłady, to wiecie, to jest ogromna łączna ilość. Jak zrobiłem takie sobie małe zestawienie, to okazało się, że łączna ilość wyświetleń tego wszystkiego, co dla was nagrałem, to jest prawie 2,5 miliona wyświetleń łącznie. To jest prawie 400 tysięcy godzin materiału łącznie wyświetlanych. A jeszcze większym, nie wiem, plusem, to co mnie strasznie ucieszyło, jak spojrzałem na statystyki, tak? Bo jako twórca, jako właściciel kanału gdzieś tam mam do tego dostęp, to przeciętna ilość pozytywnych komentarzy to jest 98% dla całego roku. Kurczę, wiecie co, naprawdę dzięki za to, bo naprawdę ja nie umiem tego tak wszystkiego w słowach powiedzieć, ale naprawdę to pociesza, zadowala i naprawdę napawa tym, żeby robić to dalej, tak? Żeby to w ogóle kręcić, że przed nami ten nowy sezon i żeby tego absolutnie nie kończyć, żeby to dalej po prostu rozwijać. Pamiętacie, wiele razy tak naprawdę pytałem was w komentarzach i wy zawsze reagowaliście na to, co mam dalej robić z tym, tak? Jak można ten kanał, ten profil, to coś, co ciężko nazwać, tak? Bo Hektar Wiedzy to myślę, że już coś więcej niż kanał. Co z tym dalej można zrobić? Jak to można dalej po prostu rozwijać? I nie ukrywam, że daliście dużo podpowiedzi, dużo komentarzy. Serdecznie za nie dziękuję.
Natomiast kilka z nich bardzo mocno dało mi do myślenia i zacząłem ten temat po prostu zwykle analizować, tak? Czy to jest możliwe, czy to w ogóle nie będzie przerost formy nad treścią, czy to po prostu będzie miało fizycznie sens, tak? I dzisiaj, tu i teraz chciałem Was poinformować, że stworzyłem i w tym momencie uruchamiam portal Hektar Wiedzy. A więc coś więcej niż kanał. A więc coś, co jest następnym etapem kanału. Coś, co uważam, że warte jest ryzyka, żeby to spróbować zrobić, bo jak wiecie, ja zawsze oscylowałem wokół tego, żeby wiedza była niezależna i żeby rolnictwo w Polsce mogło wreszcie się w ten sposób rozwijać, iż nie musicie się obawiać, iż nie musicie sprawdzać, czy coś jest prawdą, czy nie. Portal Hektar Wiedzy możecie znaleźć, wpisując w każdą przeglądarkę www.hektarwiedzy.pl albo po prostu hektarwiedzy.pl. Pod takim adresem on się będzie otwierał. Znajdziecie tam na nim wszystko to, co do tej pory było na YouTube, czyli niezależne treści o charakterze rolniczym. Portal możecie otworzyć w komputerze, w tablecie i na telefonie. Dzisiaj z racji uruchomienia tego portalu znajdziecie tam już odcinek o uprawie pasowej. Ten, który obiecałem na 30 tysięcy subskrypcji na YouTube. Ten odcinek już dzisiaj jest. Proszę, wejdźcie na portal, obejrzyjcie go. Bardzo długo go robiłem, zbieranie materiałów, treści. Uważam, że warto, żebyście go po prostu zwyczajnie obejrzeli nie raz, nie dwa, ale wszyscy ci, którzy macie dylemat, czy wejść w uprawę pasową, czy nie, znajdziecie tam moje pierwsze podpowiedzi, pierwsze wzmianki o tym, jakie mam zdanie na temat uprawy pasowej. Tu zaznaczam, że jest to pierwszy odcinek na portalu o pasówce. Ich będzie więcej, tak jak mówiłem, temat podzielony na części. Moi drodzy, na portalu dzisiaj znajdziecie odcinki, te, o które pytaliście. Odcinki jedne z pierwszych, które ja zamroziłem. Zamroziłem je specjalnie po to, żeby nie wprowadzać was w błąd, bo bardzo dużo treści uległo już pewnemu przedawnieniu. Zmieniły się przepisy przez ostatni rok, wycofano pewne substancje i w związku z tym te materiały po prostu stają się archiwalne. Te materiały dzisiaj na waszą prośbę wracają na Hektar Wiedzy, będą dostępne na portalu w zakładce archiwum i One są tam specjalnie, żebyście z jednej strony wiedzieli, że możecie z nich korzystać, ale z drugiej strony pamiętali, że one są już częściowo nieaktualne. A ja nie mogę doprowadzić do sytuacji, w której bazujecie na treści, które po prostu zwyczajnie już minęły. Portal nie jest jeszcze skończony, dlatego że zrobienie czegoś takiego wymaga czasu, dużej ilości środków, wymaga przemyśleń i to wszystko niestety generuje, jak nie opóźnienia, to po prostu to, że wszystkiego naraz się nie da zrobić. Portal będzie się rozwijał, portal będzie miał, będę o tym Was oczywiście informował, nowe funkcje, nowe zakładki, to wszystko będę Wam w czasie wyjaśniał. I myślę, że jeżeli pomożecie, jeżeli będziecie to wspierali, to możemy zrobić dla rolnictwa w Polsce coś dużego. Coś niezależnego, prawdziwego, coś, gdzie będziecie przychodzili, bo to już nie będzie tylko kanał. To jest miejsce dedykowane dla rolników. Przede wszystkim dla rolników. Moi drodzy, z udziałem portalu można będzie robić dużo więcej rzeczy dla Was niż z udziałem YouTube. Bo YouTube jest to platforma, ale ona nie daje nieograniczonych możliwości. Ma swoje wady. Czasami ma się wrażenie, że za pewne treści jest się krytykowanym czy ganionym, ale to już nie mi oceniać. To są gdzieś tam moje obserwacje i przemyślenia. Natomiast portal umożliwi nam zrobienie na przykład czegoś takiego jak szkolenia. Prawdziwe szkolenie online, które chciałem zawsze dla Was zrobić. I tu ogromna prośba do Was. Proszę, wchodźcie na portal co 2, co 3 dni. Obserwujcie, bo tam lada dzień pokaże się informacja, jak to szkolenie będzie wyglądać. Pokaże się informacja, jak się można na nie zapisać. I myślę, że to będzie pierwsze tego typu szkolenie na hektarze wiedzy. Mówiąc to wszystko, opowiadając o tym, co udało się zrobić i co się nadal robi, a więc platforma, a więc portal Hektar Wiedzy, zwracam się do Was z prośbą i z zapytaniem, z oczekiwaniem na Wasze stanowisko, Wasze zdanie. Chciałbym, aby ten portal miał, jakby nie było, dostęp dla Was, dla rolników. Żeby ten portal był wspierany przez Was finansowo. Żeby korzystanie z niego wprowadzało jakieś tam minimalne środki, które pozwolą na jego rozwój, na to, żeby kiedyś ktoś przy tym siedział na stałe, żeby ktoś to po prostu zwyczajnie tworzył. I tu jest moje uczciwe pytanie do Was, jako do rolników. Po tym wszystkim, co widzieliście, po tym, jak mnie znacie, po tym, co udało nam się wspólnie zrobić, ile spotkań wspólnie odbyliśmy, pytanie jest proste, zwykłe, ludzkie.
Czy opłata 12 zł miesięcznie za korzystanie z tego portalu, za wszystkie materiały, za nowe moduły, za to, co planuję dla Was odkryć, dla treści, których nigdy nie było, czy nasze rolnictwo, czy Wy rolnicy jesteście w stanie to zrobić? Czy to z Waszym zdaniem jest realne, jest sensowne? Bo dla mnie zrobienie miejsca niezależnego, pozbawionego reklam, to był priorytet przy tworzeniu kanału. Dzisiaj proszę Was o to, abyście wspólnie ze mną to zrobili, żebyście wsparli po prostu zwyczajnie tworzenie klubu, tworzenie grona rolników, którzy mają swoje miejsce na zdobywanie wiedzy. To będzie Hektar Wiedzy, portal Hektar Wiedzy. Podsumowując dzisiejszy odcinek, zapraszam Was na wykład o uprawie pasowej na portalu hektarwiedzy.pl. Proszę Was o komentarze. Wypowiedzcie się, jak oceniacie portal, co jest skopane, a co jest fajne, co się Wam podoba, co byście dołożyli, jakie funkcjonalności i co myślicie o tym, żebyście wspierali tą inicjatywę, tą ideę tego niezależnego portalu hektarwiedzy.pl z wiedzą dla rolników, dla wszystkich rolników, bo taki jest cel. Zbudować największe w Polsce miejsce z niezależną wiedzą po prostu dla rolników. Życzę Wam miłego oglądania, miłej niedzieli, może i śnieżnej, tak? Ciężko ocenić. U nas wreszcie też spadł śnieg, bo nie było go do wczoraj. Cóż, idziemy dalej. Portal jest krokiem naprzód, krokiem nad kanał. Mam nadzieję, że uda się to rozwinąć i że to będzie kontynuowane, ale tak jak powiedziałem, wiele zależy od Was, od naszego grona, od naszej grupy rolników. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Hektar Wiedzy, kłaniam się.